Słowo nas dalej bardzo pięknie prowadzi przez rekolekcje i na dzień, w którym mamy przeżywać sakrament pojednania i pokuty, mamy święto Mateusza, no i tę niezwykłą Ewangelię o powołaniu celnika. W Nowym Testamencie są trzy wersje tego tekstu. Obok tego, który słyszeliśmy przed chwilą, jest jeszcze wersja u świętego Marka, u świętego Łukasza. Wszystkie te trzy wersje różnią się między sobą szczegółami. I tym szczegółom warto się przyjrzeć, bo one gdzieś pokazują zamysł ewangelisty każdego po kolei. Pewnie szczególnie ważne jest to w przypadku świętego Mateusza, żeby przyjrzeć się tym szczegółom, które w jego relacji są jednak inne, wyjątkowe w porównaniu z tymi dwoma pozostałymi, no bo to jest relacja człowieka, którego wydarzenie dotyczy, samego zainteresowanego. Zanim do tego jednak dojdziemy, to zwróćmy uwagę na jedną rzecz wspólną. Co jest wspólne w tym, tych tekstach? Wszystkie mówią, że Jezus go zobaczył, powiedział mu: pójdź za mną. I on wstał i poszedł. I jak weźmiecie komentarze pisane do tego tekstu przez różnych biblistów, to zasadniczo nikt w to nie wierzy, że tak mogło być. Nikt nie wierzy w to, że usłyszał, pójdź za mną, wstał i poszedł. I w komentarzach najczęściej się pisze, nie, nie, no, musiał go już trochę wcześniej znać, pewnie go gdzieś tam widywał w Kafarnaum, trochę go podsłuchiwał, trochę podglądał, no, już coś o nim wiedział. No i to jest koniec takiego dłuższego procesu. No dobrze, nie znamy tych wszystkich wcześniejszych spotkań, ale no, generalnie to by było nienormalne, żeby chłop zaraz wszystko rzucił w, jeden, w jednym momencie, bo ten na niego popatrzył i mu powiedział: pójdź za mną. To jest niemożliwe, tak się nie postępuje, tak się nie robi.
No tak piszą komentatorzy, zdradza, zdradzając podstawowe podejście człowieka do Słowa Bożego. Nie? Człowiek jak słyszy Słowo Boże, to pierwszą reakcję ma taką: to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Każdy z nas ma taki obszar słowa, co do którego w ten sposób twierdzi. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. To jest niemożliwe. Bije cię ktoś, prawy policzek nastaw mu drugi. To jest niemożliwe. I tak dalej, i tak dalej. Nie? Błogosławieni ubodzy. Niemożliwe. Pierwsza reakcja człowieka na słowo to jest, to jest niemożliwe. I ta nasza pierwsza reakcja pokazuje też stopień naszego niezrozumienia Słowa Bożego. No bo skąd to podejrzenie, że Mateusz nie mógł? Skoro tylko usłyszał pójdź za mną, nie mógł, nie, nie mógł wstać od tego stołu, zamknąć ten cały biznes i pójść za Chrystusem. Skąd taka reakcja? No bo nam się wydaje, że to jest akt absolutnego heroizmu, zostawienie wszystkiego, porzucenie i, i tak dalej, i tak dalej. Tylko że Mateusz nie przeżył tego momentu jako wezwania do absolutnej ofiary, rezygnacji, zamknięcia wszystkiego, wyrzeczenia się. Tylko przeżył ten moment jako moment wyjątkowego w życiu obdarowania. I my reagujemy na słowo, że to jest niemożliwe, bo słowo nam się ciągle przedstawia jako coś, co do nas, co nas napada, wymaga, ogranicza, zakazuje, nakazuje, nie wiem, odziera nie wiadomo z czego, okrada. W każdym razie stawia przed nami wymagania, które są no, zupełnie nie do przeskoczenia. Nie? I jeszcze nazywamy to słowo Ewangelią. Co to za Ewangelia jest, przepraszam bardzo. Nie, jaka w tym jest dobra nowina? A dobra nowina jest w tym, że ten człowiek w tym momencie zobaczył, jest niesamowita szansa, której nigdy wcześniej nie miał. Przyszła godzina obdarowania takiego, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. I, i ponieważ dla niego to jest szansa wyjątkowa, wstaje i idzie. Jak nie potraficie w ten sposób tej Ewangelii ludziom pokazywać, czy Ewangelii w ogóle w ten sposób nie potraficie ludziom pokazywać, to jej nie głoście. Po co macie ludzi unieszczęśliwiać? Jak, to, jak ktoś nie potrafi pokazać Ewangelii jako dobrej nowiny, to niech się zamknie.
Dlaczego wstał? Dlaczego zaraz poszedł? I tu właśnie pokazują to te różnice, które w tym tekście są w stosunku do, do Łukasza i do Marka. W sumie trudno się dziwić, <laughs> że Mateusz wychwycił lepiej niż oni, o co szło, nie? I dlaczego wstał? Na dwie takie różnice zwróćmy uwagę, one są chyba w tym tekście najważniejsze. Pierwsza może być zdumiewająca, ale tylko Mateusz napisał to w tym fragmencie, że, że miał tak, a nie inaczej na imię. Jezus zobaczył człowieka imieniem Mateusz. Weźcie sobie Ewangelię, porównajcie Marka i Łukasza, tam nie ma Mateusza, jest Lewi. Jezus zobaczył człowieka imieniem Lewi, syna Alfeusza. Tylko w tym tekście jest imię Mateusz. To nie jest szczegół mało ważny, bo imię, wiadomo, w Piśmie Świętym określa człowieka, określa jego istotę, określa to, kim on jest, nie? Najgłębiej, jaka jest jego tożsamość. Więc y, można by powiedzieć, że tu nie chodzi tylko, że go zobaczył, tylko w jaki sposób go zobaczył, nie? Że on go zobaczył jako Mateusza. Imię Lewi znaczy tyle, co dodany, a imię Mateusz znaczy dar Jahwe. Dar Jahwe. Jezus go zobaczył, nie? Człowieka, który siedział w komorze celnej. Jezus go zobaczył jako dar Boga. Tylko Jezus tak go zobaczył. Bo właściwie takie imię, dar Jahwe, w odniesieniu do celnika wydaje się bluźnierstwem, nie? Człowiek, który jest zawodowym złodziejem, tak była ta funkcja obmyślana celników, nie? Pobierali podatki od swoich, płacili Rzymianom. Rzymianie im dawali za to pensję głodową, no bo wiedzieli, że każdy dokradnie dla siebie, nie? Oczywiście okradnie swoich po to, żeby wpłacić wrogowi, okupantowi. Sytuacja obrzydliwa. A to są ludzie, nawet jeśli Mateusz nie był takim złodziejem zawodowym, no to używając naszego slangu jeszcze z teologii moralnej, pamiętamy, nie? To żył w ciągłej, bliskiej okazji do grzechu ciężkiego. Tego, jak nas uczyli, to samo życie w ciągłej, bliskiej okazji do grzechu ciężkiego jest grzechem ciężkim.
Naz-, nazwijcie takiego człowieka darem Boga. Darem Jahwe. Tylko Chrystus go takim widzi. I z tą różnicą wiąże się druga. To jest to zdanie Jezusowe. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. To jest tylko zapisane u Mateusza. Wszyscy trzej, i Marek, Łukasz i Mateusz, zanotowali to pierwsze zdanie. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Ale tylko Mateusz zapisał to zdanie. Tylko on je zapamiętał. Idźcie, starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. To jest cytat, Pan Jezus cytuje proroka Ozeasza, szósty rozdział, szósty werset, łatwo zapamiętać, Ozeasz sześć sześć. To jest tekst, który nie zawsze jest starannie tłumaczony. Przynajmniej Biblia Tysiąclecia mówi: miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopalenia. Tam nie ma miłości. Tam jest rzeczywiście tak, jak Chrystus to powiedział wtedy, w tym dniu, miłosierdzia pragnę. Miłosierdzia pragnę, nie krwawej ofiary. Poznania Boga bardziej niż całopalenia. Tam jest miłosierdzie. Tam jest po hebrajsku, tam jest słowo hesed. Hesed to jest słowo, które ma wiele znaczeń. Może oznaczać łaskę, nie? Hesed Jahwe, łaska Boga. Może oznaczać łaskawość, dobroć. Ale też znaczy właśnie miłosierdzie. Hesed to jest taka miłość, która nie domaga się wzajemności i która w ogóle nie opiera się na jakiejkolwiek wzajemności. Hesed to jest miłość za darmo, to jest taka miłość, dla której człowiek odnajduje motyw w sobie, a nie po stronie tego, do którego się ta miłość kieruje. Nie? Hesed Jahwe to jest postawa, o której na przykład Ezechiel ciągle mówi, nie? Jak mówi, że, że w imieniu Boga, że wróci naród wybrany do swojej ziemi. A mówi, w was nie ma żadnego tytułu ku temu, żeby to zrobić. Nic takiego w was nie ma, żeby wam okazać miłość. Nic. I Ezechiel mówi w imieniu Boga, ale ja to zrobię dla swojego własnego imienia, dlatego kim ja jestem, nie dlatego kim wy jesteście, tylko kim ja jestem. Nie? To jest miłość, która kompletnie nie wie, co to jest sprawiedliwość. I Ozeasz w tym tekście przytoczonym przez Jezusa mówi tak, nie? Że taka miłość jest też poznawaniem Boga.
Człowiek, który odnajdzie w sobie taką miłość, otworzy się na takie doświadczenie, nie, to, to właśnie wchodzi w doświadczenie poznawania Boga. Nie w ten sposób, że czyta skrypt, nie? Tylko w poznaniu, w poznaniu w ogóle w języku biblijnym poznać to znaczy, nie, wejść we wspólnotę życia. Poznać to znaczy współżyć. Nie? Być z kimś bardzo blisko, tak jak mężczyzna może być z kobietą najbliżej, to znaczy poznać. Nie? I, i ten tekst mówi, jeśli się otworzysz na miłosierdzie, na doświadczenie miłosierdzia, to to jest miejsce, w którym poznajesz, kim Bóg jest. Nie? Masz w sobie naraz doświadczenie, które jest czymś z Boga. Nie? No nie, nie każde doświadczenie miłości to daje. To jest ważne, żeby ten tekst tłumaczyć dosłownie i, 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 i yy, właśnie nie jakoś tak beztrosko, nie stara, starannie go trzeba przetłumaczyć. Miłosierdzia pragnę, nie krwawej ofiary. Poznania Boga. Poznania Boga. No i tu jest coś kluczowego, bo Mateusz rozumiał świetnie, że to właśnie była postawa, która kierowała Jezusem w odniesieniu do Niego. I to była postawa, której kompletnie nie zrozumieli ci, którzy Jezusa skrytykowali w tym momencie. No i to jest trochę dla nas, nie? To jest pro domo sua. No, kto, kto nie zrozumiał? Starsi, kapłani, uczeni w piśmie nie zrozumieli, nie? Ci, którzy posługiwali kultowi, nie zrozumieli. I, i Chrystus wie, co mówi, nie? Idź, i wie, do kogo mówi. Idźcie, starajcie się zrozumieć, co to znaczy miłosierdzia pragnę, a nie ofiary. Nie? No to jest, to jest to wyczucie niesamowite, prawdziwe. Tego, że kult nie zawsze człowieka zmienia, a miłosierdzie zawsze. Weźmiecie Stary Testament, ile jest takich tekstów, kiedy prorocy krzyczą, że Pan Bóg ma dość kultu. Jakiego? Takiego, który niczego z ludźmi nie robi. Odprawiają, odprawiają, odprawiają. Składają ofiary tysiącami. Woły, baranki, gołębie i nic. I Bóg mówi u Amosa, chce mi się wymiotować. Więc to jest doświadczenie biblijne bardzo głębokie. Kult nie musi człowieka zmieniać, ale miłosierdzie zawsze.
Czytałem kiedyś, jest sześć kazusów sumienia zostawionych przez Jana Kantego. Jan Kanty wiele w życiu nie napisał. On głównie przepisywał. Ale, ale zostawił sześć oryginalnych kazusów sumienia. I jak się czyta te kazusy, to wszystkie pokazują jego niesamowitą wiarę w miłosierdzie. To znaczy, że człowieka może tak naprawdę zmienić praktykowanie miłosierdzia. I to jest, to jest temat na osobną konferencję, no? Ale jest taki kazus, w którym on tak naprawdę łączy dwa wypadki. I ciekawe, że na marginesie ktoś potem czytający ten kazus napisał o Janie Kantym magister bonus. Z racji na, na to rozstrzygnięcie sumienia. Magister bonus. I to jest kazus, który się zaczyna od przypadku kobiety, która popełniła aborcję. Jaka jest pokuta dla kobiety, która dopuściła się aborcji? Jan Kanty mówi, zanim zadasz pokutę, to z nią porozmawiaj. Dowiedz się, jaki był cały kontekst. Dowiedz się, czy na przykład rodzina, pobożny tata i mama nie zmusili jej do tego czynu. Dowiedz się, gdzie jest mężczyzna, z którym ona ma to dziecko, miała to dziecko, tak? I czy jej nie zostawił, czy jej nie sponiewierał. Nie? Dowiedz się, jaka jest sytuacja życiowa tej kobiety, bo być może jest tak, że, już, że w niej już jest dość cierpienia i że to, jak ona cierpi z tego powodu, co zrobiła, i że być może została przymuszona do takiej sytuacji ży- życiowo, jest już dla niej wystarczającą pokutą. Mówi, oszczędź ją. Nie, nie szalej z zadawaniem pokuty wtedy. I do tego jest kontrast. Jaka jest pokuta dla człowieka, który prowadzi karczmę? Przyszedł i się spowiada, że prowadzi karczmę. I Jan Kanty mówi, nie wiem. Dla tego gościa to ja nie wiem, czy jest jakakolwiek pokuta. No bo on żyje z tego, że tak, rozpija ludzi. Jeden, drugi, trzeci klient traci całe pieniądze, jakie ma, więc okrada swoją rodzinę. Po pijaku się pobiją, poranią, pozabijają. On nie może powiedzieć, że to nie jest jego wina, tak? Jest jakaś pokuta, która może takiego człowieka zmienić? Co mu zadacie? Różaniec? piętnaście mszy? Co mu zadacie za pokutę? A Jan Kanty mówi, dla niego jest tylko jeden ratunek. Musi świadczyć miłosierdzie, dawać jałmużnę bez opamiętania.
Jeśli go przekonacie do takiej pokuty, że ma wyjąć te swoje pieniądze z kieszeni i rozdawać na prawo i lewo, to być może zacznie się w nim dokonywać wewnątrz przemiana, która go doprowadzi do prawdziwej pokuty. Bo w pokucie ostatecznie nie liczy się to, żeby była surowa, tylko żeby była prawdziwa. A prawdziwa jest wtedy, kiedy człowieka wewnętrznie zmienia. Ale to, co go wewnętrznie zmienia, to jest świadczenie miłosierdzia, a nie kult.